Ulica Waszyngtona, Stary Browar. To jest teren Starego Browaru. Stąd ulica Piwna. Curie Skłodowskiej, stąd ulica Piwna, bo tu był kiedyś browar stary. O, to jest teren Starego Browaru. Proszę pana, z tego stawu spływał strumień. Curie Skłodowską pływał ten strumień, zasilał tutaj staw, o tu. Proszę pana, też duże gospodarstwo ze stawem. I z tego stawu już strumień szedł krytym kanałem, zasilał stawy pałacowe. Pierwszy wypływał, proszę pana, spod stadionu. Tu go nie ma na tym planie. Proszę pana, pierwszy wypływał spod stadionu i zasilał te bagno i wpływał na stawy przy Mickiewicza. To był pierwszy strumień stąd. Jego ślad można jeszcze w lesie chyba znaleźć. Następnie był już, proszę pana, za szosą, za Zwierzyniecką. Płynął w tą stronę, też zasilał ten staw. Następny był jeszcze wyżej. I te dwa następne chyba jeszcze są. Z jednego, z jednego to płyną ścieki chyba w tej chwili yy, z tego yy, kampusu akademickiego Politechniki, bo tam jest śmierdzące bagno. Tu spod, spod niemieckiego starego cmentarza, z Polskiego Radia. W tych strumyczkach, o których panu mówiłem, były rybki. W każdym strumyczku były rybki. Po parku, po, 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 po plantach, pan wstał raniutko, to pan mógł zobaczyć, jak sarenka sobie chodziła, dzika, zające chodziły. Proszę pana, w zwierzyńcu pan przychodził tutaj, o tylko pan chodził w zwierzyniec, tu, w te miejsca. Tu jagody były, czarne jagody były, borówki były.
Przecież mnie dziadek prowadzał, proszę pana, gdzie, w które miejsce, zaraz panu powiem. Szpital Świętego Rocha. Proszę pana, tu był taki kompleks. Podobno w dwudziestym ósmym roku, jak ja się urodziłem, czy przedtem jeszcze, spłonął, był szpital zakaźny. Były jego ruiny tego szpitala. Dziadek mnie tu przynosił, proszę pana, na barana. Ja pan, ile miałem mieć, dwa lata więcej nie miałem. Pamiętam to jak dziś, jak mnie dziadek na barana niósł. Proszę pana, jakie tam grzyby rosły. Proszę pana, prawdziwe? Jakie tam grzyby rosły przy tych ruinach tego szpitala. On był drewniak. Wie pan, tam zostały jakieś resztki cegieł, jakichś pieców.